Mistrzostwa Europy, jedne z wielu, nawet nie będę mówić, który rok, który zespół, który trener, bo to naprawdę nie ma znaczenia. Nie wszyscy potrafimy przegrywać. Zwycięstwa cieszą, porażki bolą i czasami robimy głupoty. No i akurat tak kiedyś nam się przytrafiło, że wygrałyśmy z jednym zespołem, który nie mógł przełknąć tej goryczy i po prostu jak wróciłyśmy do szatni, któraś nieopatrznie zostawiła na zewnątrz klucz w drzwiach, więc dziewczyny z zespołu przeciwnego, takie rozgoryczone, po prostu go przekręciły i gdzieś głęboko, daleko na korytarzu wyrzuciły. I nie mogłyśmy się wydostać. I pech chciał, że po prostu w tym miejscu na tej hali zasięg był bardzo słaby i nie mogłyśmy nawet do nikogo się dodzwonić, żeby poprosić o pomoc, więc musiałyśmy długo pukać do drzwi, kopać, prosić o pomoc, aż w końcu którejś z dziewczyn udało się w którymś miejscu wyszukać jakąś jedną kreskę zasięgu, żeby wysłać SMS-a, żeby ktoś po nas przyszedł i znalazł jakiś zapasowy kluczyk i żeby nas po prostu wypuścił. No ale tak nam się przytrafiło. Na pewno dziewczyny, które tam wtedy były, też to pamiętają i śmiałyśmy się, że złośliwe mamy przeciwniczki, bo nie mogły godnie przełknąć tej porażki.